Podium jest platformą, która tak naprawdę dba o relacje między trenerem a trenującym. I z punktu widzenia trenera jesteśmy asystentem, który ma go odciążyć ze wszystkich działań związanych bezpośrednio z prowadzeniem treningu. A z punktu widzenia trenującego jesteśmy platformą, na której jest łatwo znaleźć trenera, łatwo się umówić z trenerem personalnym i ma się gwarancję, że trener personalny został zweryfikowany i faktycznie jest trenerem personalnym.
Czy w twojej firmie wykorzystuje się blockchain?
Tak, natomiast jest to projekt na razie na fazie badawczo-rozwojowej, który rozpoczęliśmy wspólnie z N C B I R-em, którego celem jest tak naprawdę w oparciu o blockchain zbudowanie platformy, która weryfikuje nawiązanie kontraktu, czyli umowy pomiędzy trenerem a trenującym i ma docelowo pozwolić na wprowadzenie dedykowanych ubezpieczeń czy produktów ubezpieczeniowych, które obejmą zarówno trenerów w formie odpowiedzialności cywilnej, tak, wobec trenującego, jak i również w przyszłości trenujących po to, żeby pozwolić im na otrzymywanie spersonalizowanych ubezpieczeń, które tak naprawdę będą bonusem, będą nagradzać ich aktywność fizyczną w postaci niższej ceny za ubezpieczenie.
Czyli z punktu widzenia takiego mm, prawniczego, ale też i praktycznego, można powiedzieć, że jeżeli ja jestem osobą, która idzie do trenera personalnego, to zawieram z nim taki smart contract, tak? Na treningi.
Tak. E, tak i tak naprawdę jakby przekładając do modelu istniejącego, ani trener, ani trenujący nie są w większości przypadków w stanie wykazać, że taki trening miał miejsce. E, co jest oczywiście niezbędne w przypadku ubezpieczy-, ubezpieczeń i dedykowanych produktów ubezpieczeniowych, chcemy mieć gwarancję, że takie, e, taka sytuacja miała miejsce, tak? Takie zdarzenie miało miejsce. No i tak naprawdę później e, utrudnia zarówno dochodzenie ewentualnych roszczeń z punktu widzenia trenującego, gdyby się okazało, że trener nie postąpił profesjonalnie i spowodował jakiś uszczerbek na zdrowiu, e, jak i również w przypadku trenera, gdyby się okazało, że e, na przykład w przypadku złej, złego wykonywania ćwiczeń przez trenującego został uszkodzony sprzęt.
Rozumiem. A e, jeżeli chodzi o te ubezpieczenia, to one będą taką e, fakultaty- fakultatywnym elementem tego smart contractu, czy to będzie już razem e, wkomponowane w ten smart contract?
E, docelowo chcemy doprowadzić do sytuacji, w której z punktu widzenia tren-, każdy trener ćwiczący, znaczy wykonujący swój zawód na platformie Podium będzie ubezpieczony, bo chcemy gwarantować trenującym najwyższą jakość usług, również usług, które obejmują odpowiedzialność prawną i cywilną.
Mhm. A czy będą też jakieś dodatkowe ubezpieczenia, na przykład, nie wiem, od wypadku podczas treningu, czy tego nie przewidujecie na razie?
Przewidujemy i to będzie, tak, będzie kolejny, kolejny etap, kolejny produkt, czyli ubezpieczenia N N W od, od następstw nieszczęśliwych wypadków, jak i również w dalszym kroku ubezpieczenia na życie, które właśnie mają nagradzać aktywność trenujących, co minimalizuje ryzyko chorób przewlekłych.
A co na przykład z kwestią planowania tych treningów? Czy to jest tak, że na przykład kalendarz trenera personalnego będzie podpięty z tym kontraktem i od razu będzie można weryfikować te treningi, że one miały miejsce, że się odbyły?
Tak, z tym, że to nie tyle, nie tyle kalendarz, to naprawdę cała historia e, działalności z danym trenującym.
Mhm.
E, I tutaj się właśnie pojawia smart contract, ponieważ e, i smart contract, i to, e, dlaczego są to prace badawczo-rozwojowe, bo w typowym smart, w typowym e, blockchainie e, wszyscy mają wgląd, w takim publicznym blockchainie, wszyscy mają wgląd do tego, że e, dany mechanizm konsensusu zadziałał, tak, że, że smart contract zaistniał. Natomiast musimy uwzględnić wiele czynników prawnych. Na przykład takich, że dany trener czy trenujący może być ubezpieczony nie u tego ubezpieczyciela albo innego, czyli ten ubezpieczyciel nie powinien mieć informacji o tym treningu. To powoduje, że aktualnie nie ma mechanizmu pasującego stricte mechanizmu smart contractu. Jesteśmy na, na etapie opracowania własnych algorytmów i rozbudowania tak naprawdę istniejącej infrastruktury blockchainowej, bo wykorzystujemy Hyperledgera jako bazę do, do projektu, o i architekturę blockchainową, ale własny algorytm smart, smart contractu, czy tam konsensusu, który pozwoli właśnie na zastosowanie smart contractów spełniających wszystkie wymagania prawne i tak naprawdę satysfakcjonujących konsensusem wszystkich akcjonariuszy tego projektu.
A czy efektem końcowym, bo w sumie to jest mega interesujące z punktu widzenia jeszcze trenera, będzie też powstanie dla niego takiej aplikacji, która będzie tak przyjazna, że będzie mógł sobie tymi treningami zarządzać?
W tej chwili już to można robić.
Mhm.
Oczywiście jeszcze nie ma całego tego zaplecza blockchainowego, natomiast to będzie zawsze dla trenerów przezroczyste. Tak naprawdę nie muszą, znaczy, <clears throat> jak chcą, to zawsze, zawsze im chęć, z chęcią powiem, natomiast oni mają używać Podium, bo ma to być dla nich narzędzie, które pozwala im zaoszczędzić czas, pozwala im profesjonalnie prowadzić i rozwijać swój biznes i w możliwie najprostszy sposób zapewnić kontakt z trenującym. Natomiast cała otoczka właśnie prawna i to jest coś, co chcemy zaoferować i trenerom, i trenującym, to jest to, że wszystkie technologie, wszystkie aspekty prawne są przed nimi nie tyle, że ukryte, ale mniej transparentne i nie muszą o nich myśleć. W tej chwili tak naprawdę, żeby trener w pełni podlegał ochronie na przykład z tytułu ubezpieczenia O C, powinien przed każdym treningiem podpisywać umowę z trenującym, to znaczy, że powinien mieć z sobą teczkę z dokumentami. Wiadomo, że to nie jest ani wygodne, ani przyjemne i dla trenera, i dla, dla trenującego. Stąd automatyzujemy te wszystkie działania, a żeby to było transparentne również dla ubezpieczycieli i żeby ubezpieczyciel miał gwarancję, że są to dane niezmienialne, dlatego wykorzystujemy architekturę łańcucha delta.
Rozumiem. A jakby wyglądała teraz kwestia przystąpienia do projektu w tej chwili? Bo rozumiem, że już można.
Tak.
Co taki trener personalny i jego podopieczni musieliby zrobić, żeby już z tej aplikacji korzystać?
Jeżeli chodzi o użytkowników końcowych, czyli trenujących, to użytkownik końcowy tak naprawdę musi pobrać ze sklepu Google Play albo App Store aplikację, zainstalować na telefonie i to jest wszystko, co, co musi zrobić. Od momentu instalacji i rejestracji, która jest bardzo prostym procesem, ma możliwość wyszukania trenerów po kryterium odległości od, od, od swojego miejsca zamieszkania czy na przykład pracy. Ma gwarancję, że tych trenerów, których widzi, to są trenerzy, którzy, których już zweryfikowaliśmy, czyli potwierdziliśmy to, że są trenerami personalnymi. To jest też ciekawe, o tym za chwilę powiem. Natomiast z punktu widzenia trenera, trener też musi pobrać aplikację, czy powinien pobrać aplikację, powinien się zarejestrować, natomiast ten proces jest trochę dłuższy, ponieważ dopóki my takiego trenera nie zweryfikujemy, to nie jest on widoczny publicznie dla innych trenujących. Trener może korzystać z platformy, może obsługiwać swoich podopiecznych, z którymi ma kontakt bezpośredni, natomiast nie będzie widoczny dla e, pod, mówiąc, trenujących czy osób zainteresowanych treningiem, których nie zna. W ten sposób jak gdyby godzimy te dwa interesy, że nie każdy trener chce być zweryfikowany, ale jednocześnie może używać podium, a z drugiej strony godzimy to, że każdy tak naprawdę trenujący chce mieć gwarancję, że przez podium umawia się i spotyka się z profesjonalnym trenerem personalnym. A to jest o tyle ciekawe, że do tej pory w Polsce nie ma takiej kwalifikacji zawodowej jak trener personalny. Czyli prawo nie mówi, kto jest trenerem, a kto nie jest trenerem. Niestety to jest póki co subiektywna ocena. Pracujemy z, razem z Polskim Związkiem Trenerów Personalnych nad tym, aby taka kwalifikacja zawodowa się pojawiła, była jasna referencja, kto jest trenerem, a kto nie jest trenerem personalnym.
A jak to jeszcze wygląda z, z punktu widzenia <clears throat> Was jako organizatorów tej aplikacji, jeżeli chodzi o dane medyczne? Czy wy będziecie przechowywać dane medyczne podopiecznych tych trenerów? No bo wiadomo, że trener układa dietę, układa treningi i musi gdzieś tam te dane medyczne też przejrzeć, zapozna- zapoznać się z nimi. Czy, czy wy też takie dane będziecie przechowywać?
W przypadku trenerów personalnych zazwyczaj nie mówimy stricte o danych medycznych, chyba że y, trener posługuje się na przykład badaniami krwi, tak? Na, na podstawie badań krwi e, planuje, planuje trening, albo w ogóle stwierdza, czy ta osoba e, może przystąpić do, do treningu.
Mhm. O, o to mi chodziło właśnie.
E, na to pytanie w ten sposób, że jedną z kolejnych grup, które adresujemy, są rehabilitanci. I tam już mówimy stricte o dokumentacji medycznej, bo to już nie, nie są tylko wyłącznie plany treningowe, nie są tylko wyłącznie ankiety, ale są to no, raporty zdrowotne, tak, które mówią, ściśle opisują stan zdrowia danego, danej osoby. Dlatego razem z wdrożeniem platformy blockchainowej Również wdrażamy wszystkie normy wymagane prawem do przechowywania takiej dokumentacji medycznej. Co oznacza, że nawet trener personalny, który nie będzie rehabilitantem, będzie mógł poprosić na przykład podopiecznego o wgranie wyników badania krwi, bo platforma z punktu widzenia prawnego będzie pozwalała, znaczy będzie to zrobione z zachowaniem wszystkich norm prawnych wymaganych do przechowania dokumentacji medycznej.
Czy można powiedzieć RODO friendly?
RODO i nie tylko RODO, bo, bo jest oddzielna ustawa, która mówi o tym, w jaki powinniśmy, w jaki sposób powinniśmy dbać i przechowywać taką dokumentację medyczną.
To dziękuję.
Natomiast RODO jest ciekawym tematem, to jest wyzwanie oczywiście też dla e, informacji przechowywanych w blockchainie, bo wiadomo, że są niezmienialne, a w RODO musimy zachować chociażby prawo do e, bycia zapomnianym, czy e, prawo do bycia zanonimizowanym. E, I to jest jakby kolejne wyzwanie w, tej, w tych pracach badawczo-rozwojowych nad RODO.
Ale Hyperledger, Hyper, <laughs> Hyperledger, przepraszam, zakręciłem się.
Hyperledger
Hyperledger y, pozwala chyba w pewnym sensie na pewne modyfikacje, czy nie?
pozwala, bo to zależy od architektury, e, którą użyjemy.
Mhm.
Natomiast my na końcu musimy mieć architekturę, gdzie, która z punktu widzenia ubezpieczyciela gwarantuje mu niezmienność pewnego zestawu danych.
Mhm.
E, I prace, które w tej chwili się toczą, również dotyczą e, rozmów, ustaleń z jednym z towarzystw ubezpieczeniowych, który nam dokładnie mówi, jakie dane są niezbędne i takie dane będą musiały być przechowane w sposób trwały, a które dane mogą być przechowane poza łańcuchem, po to, żeby można było zagwarantować prawa wynikające z ustawy o RODO.